Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Jakiś czas temu testowałem słuchawki i10 TWS, także dzisiaj przyszła pora na kolejną generację tych słuchawek, a dokładnie i11. Zrecenzujemy sobie te słuchaweczki. Zobaczymy, czy są na podobnym poziomie co do i10, czy też lepsze, czy też gorsze. Jeżeli spodobał Wam się materiał, to oczywiście zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału i lecimy z recenzją. No i dobra, słuchajcie, mamy przed sobą słuchaweczki i11 5.0 TWS, pudełeczko troszeczkę inne niż cała seria. Nie wiem dlaczego, jest w niebieskie, ale no nie, takie jest. W środku mamy plastikową wypustkę, oczywiście kabel Lightning, instrukcję obsługi i ogólną jakąś tam instrukcję z danymi technicznymi. Teraz zobaczymy, co tutaj w ogóle jest napisane. Co one teoretycznie posiadają. Zasięg Bluetooth 10-15 metrów, to się zgadza akurat, ponieważ tak powyżej 10 metrów właśnie traciły zasięg te słuchaweczki. Teoretycznie każda słuchawka ma 30 mAh i pudełeczko, które ładuje, czyli ten cały powerbank, ma 300, czyli tak samo jak poprzednia generacja. Dobra. No i w środku co? W środku mamy słuchawki. No i teraz tak, jak mam je porównać do słuchawek i10, no to niestety, ale całe pudełko jest wykonane gorzej. Mam wrażenie, że ten plastik jest dużo tańszy. Ta pokrywka, która się otwiera, ona się otwiera bardziej delikatnie. Tutaj ten magnes nie jest tak mocny jak w dziesiątce, co mi się właśnie w tych i11 nie podoba. To jest bardzo delikatne, można to tak naprawdę chyba, o, widzicie, otworzyć ręką jedną. No i słuchajcie, druga sprawa. Zobaczcie. O. Ten magnes, który łapie słuchawki, też jest, że tak powiem, dziadowski. Nie wiem, z czego oni to zrobili, czy ten model i11 to jest po prostu budżetowa jakaś wersja tych słuchawek. Ja kupując je miałem nadzieję, że to będą poprawione i piątki, a tak nie jest. Tutaj jest guzik do ładowania tych słuchawek.
No i teraz zobaczcie też, co się dzieje. Te słuchawki wariują. Jedna miga na niebiesko, czyli teoretycznie jest naładowana, jedna miga na czerwono, czyli nie jest naładowana, tak? Ale dobra, no zobaczcie. Raz one migają, raz one nie migają. O, teraz są nagle dwie czerwone. Nie podoba mi się to, coś tutaj jest nie tak, coś tutaj widzicie nawet. Czasami ta dioda miga, czasami ona nie miga. O, teraz na przykład widzicie jeden wstrząs jakiś leciutki, te słuchawki się rozłączają w tym pudełku. Także o, nawet jeżeli mam zamknięte pudełko i powiedzmy trzymam je sobie w kieszeni, chcę, żeby słuchawki się naładowały, to nie wiem, czy to będzie widać, ale zobaczcie. Widzicie? Macham pudełeczkiem i te słuchawki cały czas tam się włączają, wyłączają. O, teraz trzymam i te dwie diody takie czerwone, widzicie, świecą, tak? Robię lekki wstrząs i się wyłącza. Tutaj coś jest, o, widzicie, coś tutaj nie styka, no zobaczcie sobie. No i po drugie, to wykonanie, jeżeli chodzi o ten magnes, no to jest fatalne. No po prostu te słuchawki się nie trzymają tego pudełeczka, niestety. No. Jak dla mnie jest to nieudana wersja tych słuchawek. Jeżeli chodzi o jakość dźwięku, no to to jest chyba jedyny plus, jaki zauważyłem w tych słuchawkach, ponieważ grają tak samo jak i dziesiątki. Aczkolwiek, jeżeli mam być szczery, to po prostu akurat na model i11 nie warto wydawać pieniędzy. Kupcie sobie zwykłą i10. Aha, jeszcze jedna sprawa. O, widzicie, co się dzieje? Te słuchawki po prostu wariują w tym pudełku, ale to dlatego one wariują, że one tutaj po prostu latają. One cały czas w tym pojemniku latają. Zwykły ruch, o, to normalnie wylatuje samo, tak? Także no nie wiem, co tutaj producent chciał wymyśleć, ale mu się to po prostu nie udało. Także no ja nie jestem zadowolony z tych słuchawek. Dla mnie jest to badziew. Mam zamiar w niedalekiej przyszłości przetestować w takim razie słuchawki i12. Także jeżeli podobał Wam się materiał, zapraszam jeszcze raz do komentowania, lajkowania, zostawienia subskrypcji i do następnego. Cześć!